Zamieszanie na rynku, czy kupować, czy sprzedawać, co z alt seasonem, co z shortami, czy wybiło mi już te shorty i jaki mam plan w tym momencie na wykresy. Głównie nastawiam się na altcoiny, więc dzisiaj popatrzymy oczywiście też na Bitcoina i Ethera, gdzie warto zbudować swoje swingi, ale głównie gdzie ewentualnie i jakie altcoiny jeszcze powinniście kupować. Także, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy. A więc, moi drodzy, zacznijmy sobie w takim razie od Bitcoina. Robimy czysto techniczny odcinek z możliwymi scenariuszami. Jak wygląda sytuacja aktualnie na wykresie Bitcoina? Po pierwsze, jeżeli popatrzymy sobie z większej perspektywy, zauważymy, że jesteśmy na mocnym tygodniowym triple high, equal high. Jest to bardzo mocna strefa podażowa, w której aktualnie się znajdujemy. Tutaj mówię oczywiście o tych trzech szczytach w okolicach 122, 124 tysięcy dolarów. Mieliśmy bardzo mocny reject okolicy 1,618, czyli tego overextended, tego miejsca maksymalnego ewentualnego zasięgu z całego swinga poprzedniego. Więc całkiem dobrze zostało to zrespektowane, jaki plan w tym momencie mamy. Jeżeli chodzi o shorty na Bitcoinie, jestem już po nich, wyszedłem z tych shortów. Dlaczego? Dlatego, że wewnętrznie, popatrzcie, zobaczcie, mamy bardzo mocny trend wzrostowy, bardzo mocny trend wzrostowy z dużym dosyć wolumenem, ale na tych mniejszych, na tych pojedynczych świecach. Na ostatniej świecy wybijającej dostaliśmy mocnego fair value gapa, który w tym momencie został zrespektowany już dwukrotnie na świecach 7-godzinnych, co jest naszym mocnym znakiem, indykacją do tego, że jesteśmy na fajnym wsparciu. Zazwyczaj przy takich mocnych impulsach wzrostowych, przy mocnym trendzie wzrostowym, czy lokalnym, czy w skali makro, korekty nie powinny przekraczać 38% Fib retracement, czyli tutaj okolic 119 tysięcy dolarów. Dla mnie zejście troszeczkę niższe z wyciągnięciem płynności w okolice horyzontalnej płynności i tego order blocka, czyli okolic 118 500 jak najbardziej możliwe. Na razie osoby, które tradują intraday tutaj z tych okolic 121 tysięcy na pewno mogłyby krótkie trady sobie brać. Natomiast zobaczcie, że my w ogóle nie chcemy wybijać tej świecy spadkowej, w ogóle nie mamy chęci zakupowej, wręcz można powiedzieć konsolidujemy, więc w tym momencie każdy następny ruch, świece sygnałowe wybijające poprzednie knoty na poziomie 122 200 będą prawdopodobnie indykowały nam kierunek na krótsze trady. Czy ja będę chciał w tym momencie zapinać longi na Bitcoinie? Raczej, moi drodzy, nie, dlatego że jest to dosyć wysoki poziom cenowy. Nie lubię zapinać się na górkach, więc tutaj ewentualnie będę obserwował, co się dzieje. W momencie, gdybyśmy tu chyba mieliśmy na siódemce dokładnie. Na siódemce mamy dosyć ciekawą rzecz, ponieważ mamy Doji Candle, które wybiło nam ATH, wybiło nam nasze w tym momencie Major Swing High, więc jeżeli byśmy udało nam się stestować okolice 125 tysięcy dolarów, zostawilibyśmy pustego knota, nie weszlibyśmy w tą strefę z jakimś dużym wolumenem. Ja mam tam alerty i zlecenia limitowe na próbę ponownego shorta. Z poprzedniego shorta wyszedłem praktycznie na zero, ponieważ zbyt nisko go zapiąłem.
Więc na szczęście tutaj sytuacja pozytywna jak najbardziej. No więc ponownie będę próbował w tych okolicach. Oczywiście, jeżeli zobaczymy wolumen, chęć wciśnienia bardziej do góry, wybijania tych 130 tysięcy dolarów, no to oczywiście shortów zapinał nie będę, ale też będę bez longów. Chodzi o to, żeby hedge'ować swój portfel. Jeżeli ja mam bardzo dużo zakupów w tym momencie zrobionych na spocie, jeżeli chodzi o alty, mój portfel altcoinów w tym momencie wynosi w okolicach 130%, to ja sobie spokojnie ten portfel mogę hedge'ować bitkiem. Dlaczego? Moi drodzy, bardzo prosty temat. Teraz mamy na Total Trójce, zobaczcie, dosyć wysokie, no może włączę ten wykres, dosyć wysokie poziomy cenowe na Total Trójce, a altcoiny tak naprawdę nie wyglądają zbyt dobrze, więc nie jest to wcale jakaś sytuacja pozytywna. Zobaczcie nawet świece tygodniowe, jak wyglądają, no nie jakoś bardzo mocno. Więc teraz kasa, jeżeli miałaby wpaść w altcoiny i faktycznie miałyby dostać boosta, nie będzie to kasa, można powiedzieć, z retailu, czyli z ulicy, dlatego że w tym momencie kapitalizacja jest dwa razy większa niż w ostatniej hossie, a wcale nie są te wyceny dwa razy większe, jeżeli chodzi o altcoiny. Więc moim zdaniem powinniśmy zwrócić tutaj uwagę na dosyć mocną korelację kapitalizacji bitcoina i tego, ile kasy tam siedzi w stosunku do altcoinów. Dominacja, no cały czas respektuje tą strefę, o której mówiłem kilka odcinków temu, więc można było się jakby spodziewać też odbicia w tym miejscu. Natomiast dla mnie, żeby altcoiny zaczęły pompować, nie kasa z zewnątrz, tylko kasa stricte z bitcoina, więc tutaj widzę bardzo mocną korelację, jeżeli bitcoin zacznie korekcić, ale nie korekcić po prostu jako zwykła korekta 30, 50, 60% z ostatniego swinga, tylko faktycznie kasa zacznie wypływać z tego bitcoina ze spota, ponieważ wzrosty, które aktualnie mamy na wykresie, są podyktowane głównie rynkami futures, nie spotem, spot nie robił zakupów jakichś dużych, więc no te wzrosty, można powiedzieć, są troszeczkę sfejkowane i raczej powinny dostać korektę. Więc w momencie, gdybyśmy faktycznie zauważyli wypływ kasy ze spota, to ta kasa prawdopodobnie zaczęłaby nam wchodzić w altcoiny i to jest moim zdaniem jedyny pozytywny byczy scenariusz na to, że altcoiny zaczęłyby rosnąć. Więc w tym momencie, jeżeli chodzi o spojrzenie lokalne na Bitcoinie i plan, jaki ja będę chciał tutaj wykonać, no to raczej shorty z okolic 125 tysięcy dolarów na reteście tego Doji Candle, które jest dosyć mocne i dosyć mocno zarysuje prawdopodobnie pivotowe miejsce na wykresie Bitcoina. Short nie dłuższy niż do okolic 108 tysięcy póki co. To jest cały czas jesteśmy, zobaczcie, jesteśmy w takim range'u, w którym się poruszamy pomiędzy strefami płynnościowymi najważniejszymi, więc moim zdaniem po prostu tutaj, jak i tutaj mamy zarysowane miejsce popytu i podaży i można z dobrym risk to reward po prostu odpalać pozycję, bo nie chodzi o to, żeby trafić w idealny dołek, górkę, chodzi o to, żeby trafić na high probability trade zone, czyli miejsce, w którym jest duże prawdopodobieństwo udanego trade'a, mamy bardzo dobry risk to reward, ponieważ jesteśmy w stanie zapinać się wtedy pod knoty, jeżeli chodzi o stop lossy, no i pozycję można przeciągać nawet na kilka, słuchajcie, dni czy tygodni, bo tutaj akurat te ruchy są już od dłuższego czasu. Jeżeli chodzi o longi na Bitcoinie, to raczej nie będę chciał ich zapinać wcześniej niż w okolicach 113 tysięcy. Wiadomo, mamy jeszcze tą strefę horyzontalną. Jeżeli będziemy mieli sign of weakness i chęć wybijania nowego ATH powyżej 130 tysięcy dolarów, to uważam, że okolice 118 500 są dobrym miejscem do tego, żeby spróbować załapać się na jeszcze jakiegoś krótkiego swinga właśnie na wypchanie tego ATH. Będę to mocno obserwował, ale będę to update'ował stricte na Discordzie, głównie oczywiście na serwerze CST Pro. A moi drodzy, przypominam, że sezon drugi CST Pro sprzedaż rusza w listopadzie, grudniu, więc teraz tylko do końca października macie możliwość zapisania się na whitelistę i tylko i wyłącznie osoby na whiteliście, rezerwacja jest za darmo, będą mogły kupić swoje miejsce. Więc teraz wpisujecie się, nic za to nie płacicie, a w listopadzie zaczniecie otrzymywać maile o tym, że można już kupić swoje miejsce. Za niedługo odbędzie się live 24 godziny, w którym pokażę Wam dokładnie, jak wygląda CST Pro. Będziecie mogli zobaczyć wszystkie kanały, będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają live'y, będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają rozmowy oraz w niedługim czasie, w następnym spotkaniu na filmie zobaczycie wszystkie nowości, jakie znajdą się w sezonie drugim, a będzie ich sporo. Poczynając od mocnej, mocnej strefy dla początkującego, poprzez strefę tradera z highlightsami z danego dnia, ale to wszystko zobaczycie w odcinku. Dodatkowo weźcie pod uwagę, że prawdopodobnie w 2006 roku wejdziemy w okres bessy. I można było pomyśleć, no dobrze, to po co mi grupa na bessę? No właśnie uważam, że to będzie jeszcze lepszy sezon od pierwszego. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zaczniemy wchodzić w bessę, mocno skupimy się razem na wspólnym kupowaniu spotowym kryptowalut, na następną hossę, na mocnym wspólnym działaniu, jeżeli chodzi o spółki i ETF-y na rynku tradycyjnym, ponieważ na CST Pro w 50% zajmujemy się również rynkiem tradycyjnym, więc tak naprawdę te największe pieniądze zarabia się w bessie przez to, że ma się odwagę i kupuje się strach i kupuje się odpowiednie rzeczy i na tym też skupimy się w sezonie drugim. Także zapraszam www.cstpro.pl, zapisujcie się na whitelistę w 100% darmowo. Ale przejdźmy sobie może w takim razie dalej do tego, co się dzieje, słuchajcie, na Eternicie tak zwanym, ponieważ tutaj również mamy mocno zarysowaną strefę podażową, która nie chce zostać wybita. ATH na poziomie 4970 na okrągło, zasięgi nawet do 6000 dolarów. Jeżeli patrzymy oczywiście na ruch z ostatniego swinga, mamy 5951 zasięgu, jeżeli chodzi o Ethera. Jak najbardziej jest to możliwe, moi drodzy, jeżeli chodzi o moje trady. Z shortów na Etherze na ten moment nie będę zapinał, ponieważ jeżeli kasa faktycznie zacznie przepływać z Bitcoina, no to Ether czy altcoiny wybiją, więc shortowanie tego w tym miejscu, nawet na górkach, może okazać się zgubne. Oczywiście będę to obserwował, raczej nastawiam się tu na zapinanie longów. Gdzie? Longi. W okolicach 3880 i w okolicach 4050 dolarów na respekt cały czas strefy popytowej, która jest w tym klastrze konsolidacyjnym. Czy wykluczyłem poziom 3100 dolarów? Nie. Jeżeli dostalibyśmy flash crasha, a pamiętajcie o tym, że bardzo często przed mocnym impulsem, przed mocnymi wzrostami flash crashe są możliwe. I to nie chodzi o to, żeby się nastawiać, że ja tylko kupię na 3100, bo tam jest dobry poziom, ale Ustawić sobie, jak to mówię, taki irracjonalny poziom zakupu na poziomie 3050, 3100 będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. Włączyć sobie tu limit, ustawić jakieś zlecenia. Ja na pewno taką sytuację będę robił i po prostu poczekać, gdyby takie coś miało miejsce, ponieważ jest to bardzo, ale to bardzo mocna strefa z wieloma konfluensami do tego, żeby się odbić z maksymalnym wyciągnięciem płynności do poziomu 2800 dolarów, więc całe te miejsce 2800, 3100 będzie moim miejscem strong buy i na rynku spotowym, i na rynku futures. Oczywiście to nie musi się wydarzyć. Na razie mamy jeszcze kilka stref do przebicia. Najważniejsza, czyli ten golden pocket wewnętrzny, poprzedni swing high i BOS. Zresztą mamy tutaj dużo konfluensów na poziomie 3900 na okrągło jako miejsce głównego odbicia i ewentualnej dalszej kontynuacji pod wybicie ATH. No dobrze, moi drodzy, ale co z altcoinami? Słuchajcie, z altcoinami sytuacja jest dosyć ciekawa, dosyć prosta, ponieważ my mamy na większości altcoinów, popatrzcie się na taką Solanę na przykład, mamy mocny trend wzrostowy w kanale równoległym wzrostowym, który zachowuje się bardzo dobrze. Ja altcoinów od razu mówię, nie będę shortował na ten moment, jeżeli chodzi o długie swingi. Jedyne shorty, jakie mogę zrobić na altcoinach, to tylko i wyłącznie lokalne trady na 4-godzinówkach i to bardzo krótkie, ponieważ altcoiny moim zdaniem raczej chcą iść w kierunku wzrostów, póki jeszcze mogą, ponieważ uważam, że jeszcze szansa dla altcoinów jest, uważam, że altcoiny jeszcze urosną. Sam osobiście całe swoje bagi altcoinowe cały czas trzymam. Bitcoin w całości sprzedany, Ether w całości sprzedany już. Jeżeli chodzi o altcoiny, sprzedane 10% XRP i 20% Sonika. Na no, oczywiście wyższych poziomach niż są aktualnie, bo to sprzedawałem wcześniej. Natomiast teraz myślę, że może być czas dla reszty. Jeżeli chodzi o Solanę, podam Wam po prostu strefy zakupu, którymi ja będę zainteresowany i nie będę tutaj skupiał się może jakoś bardzo na szczegółach, ponieważ te wszystkie update'y, które widzicie teraz na YouTubie, przeprowadzamy również na serwerze Discorda. Zresztą serdecznie Was zapraszam. Discord jest w 100% darmowy, CST, więc możecie dołączać i brać udział w tych live'ach update'ujących, oczywiście na strefie patrona. Te wszystkie live'y są, więc tutaj temat prosty. Zejście do poziomu głównego flipa na poziomie 187 dolarów jako strefa buy. Jest to strefa, w której na pewno będę chciał budować swingi na rynku futures, jak i na kryptorolce, czyli takim eksperymencie na CST Pro, w którym to swinguję, czyli handluję tylko na rynku spot, pokazując, że da się z tego rynku też całkiem fajnie zarobić. Zresztą od początku tego eksperymentu, czyli o ile się nie mylę, od lipca zrobiliśmy w okolicach 20 tysięcy dolarów. Oczywiście wszystko rozgrywane na żywo, wszystko zapisywane. Nie ma tutaj żadnych Exceli, tylko na żywo rozgrywanie wśród społeczności. Więc no tutaj też na pewno Solanę na taką kryptorolkę będę chciał zabrać właśnie w tych okolicach. Przejdźmy sobie dalej na mojej liście. Co z Chainlinkiem? No Chainlink dostał teraz delikatnego boosta.
jeżeli chodzi o spekulacje, że miałby niby być głównym coinem w ISO 20022 i w nowym systemie w ogóle transferów międzybankowych, transferów pieniężnych również naszych. Więc tutaj, jeżeli chodzi o Chainlinka, taka moja no, lokalna strefa, którą handlowaliśmy na CST Pro, okolice 20 dolarów, jak najbardziej fajnie to weszło. Chociaż jeżeli chodzi o swingi spotowe, raczej będę oscylował w poziomach nie wcześniejszych niż 18,2 dolara. Oczywiście już nie mówię o tych niższych poziomach, do których ewentualnie moglibyśmy zejść, ponieważ jeżeli byśmy dostali tego szybkiego flash crasha, jeżeli go dostaniemy, to moim zdaniem dostaniemy również szybki odkup, no to zejście do 12-13 dolarów jest to turbo dobra strefa, którą na pewno będę wypełniał, ale do niej daleko, więc nie spuszczajmy się nad nią na razie, póki nie przekroczymy lub nie stestujemy strefy 18 dolarów jako miejsce na ewentualną kontynuację. Zresztą jak sobie zobaczycie na wykresy, moi drodzy, większość altcoinów wygląda bardzo podobnie, czyli wybite triple high, niewybite główne order bloki, które mogłyby stanowić wyjście już na nowe ATH, więc cały czas altcoiny tak jakby czekają w stanie gotowości, czekają w takim stanie, który stwierdzi w pewnym momencie będzie dobra, robimy to nowe ATH albo kończymy tą konsolidację i wracamy do bessy, ale na pewno trzeba to pilnować, bo tych miejsc tutaj jest bardzo dużo ważnych do tego, żeby te swingi się po prostu udały, czy krótsze, czy, moi drodzy, dłuższe. Jeżeli chodzi o Avalanche'a, sytuacja, zobaczcie, jak bardzo podobna, triple high, w tym momencie zeszliśmy trochę niżej do kanału konsolidacyjnego, ale cena dalej jest dobra. Nie wybijamy nowych all-time low, nie wybijamy nowych all-time low, nie wybijamy niższych poziomów struktury, która się buduje już tak naprawdę od 2023 roku, co jest dla nas dobrym znakiem, ponieważ cały czas jesteśmy w tej konsolidacji bessowej, nie wybijając dołków, a wybijając nawet nowe szczyty. Jeżeli chodzi o Ondo, oczywiście coin, który bardzo mocno jest przeze mnie obserwowany, w tym momencie jesteśmy na strefie popytowej, która jest dobrą strefą, już to mówiłem wiele razy na live'ach, żeby po prostu od bandy do bandy sobie handlować. Bardzo dobry risk to reward, można zapinać się pod knoty, bo są one niewybijane od pierwszego swing low oraz niewybijany pierwszy swing high. Więc wszystko w okolicach zielonej strefy, longi do drugiej zielonej, wszystko z okolicy tej zielonej strefy, shorty do tej, spokojnie cały czas do momentu wybicia, gdzie wybicie tej strony lub tej strony prawdopodobnie ukierunkuje nam, w którą stronę po prostu Ondo będzie chciało iść. Oczywiście niższe poziomy możliwe, wyższe też, natomiast na razie skupiamy się na tym. Jeżeli dostaniemy wybicie z wolumenem, będzie to jasny sygnał, jeżeli wybicie bez wolumenu, prawdopodobny retest i wtedy decyzja, co dalej z takim, słuchajcie, coinem. Jeżeli chodzi o Stellara, cały czas mamy miejsce na zejście. Ja Stellara nie będę kupował na pewno wcześniej niż w okolicach 30 centów. Mam go kupionego z tej konsolidacji, więc jestem na dobrym poziomie. Natomiast tutaj faktycznie to jest pierwsze miejsce popytowe.
HBAR, taka sama sytuacja, falling wedge budujący się w tym momencie na strukturze dniowej, ostateczne miejsce wejścia okolice 18, 18,5 centa jako miejsce warte do zainteresowania. Algorand bardzo podobnie, czyli te altcoiny naprawdę performują podobnie. Nie mamy tragicznych sytuacji, ale faktycznie jesteśmy w lokalnych trendach spadkowych, takich, można powiedzieć, miejscach, do których będziemy się chcieli załapywać. Tak jak widzicie, sell side buy zone, który został wyznaczony już jakiś czas temu, zanim jeszcze zrobiliśmy korektę. Kto gdzieś tam śledzi live na Discordzie, no to prawdopodobnie wykorzystał tą strefę. W tym momencie całkiem fajny zysk, ponieważ jeżeli na górnej granicy się łapaliście, no to w tym momencie 10% prawie ruchu zrobione. Natomiast jesteśmy dalej w trendzie spadkowym, więc tutaj póki co Algoranda odłożyłem na bok, patrzę, obserwuję, mam go trochę kupionego na spocie, więc nie wariuję z tematem. No i miś, że tak powiem, coin, którego nasz ProTrader Deep bardzo mocno traduje, longi nawet zapinał z okolic 500-600 dolarów, chyba z tego, co pamiętam. Więc tutaj BNB zaskoczyło wszystkich, wybiło swoje all-time high na bardzo, bardzo wysokim poziomie. W tym momencie nie łapałbym tego na longi, ani nie kupował tego na spocie, bo jest to zbyt duże ryzyko. Na pewno po takim impulsywnym wzroście, zobaczcie, z jak ogromnym wolumenem, poczekałbym na jakąkolwiek korektę. Co wzrosło, musi spaść, więc przynajmniej korekta 30-50% dopiero wtedy można byłoby się nad tym zastanawiać. Chociaż dla mnie najmocniejsza strefa strong buy to jest dopiero 720 dolarów na BNB, żeby jakkolwiek myśleć w ogóle o tych, słuchajcie, zakupach. SP500 razem ze złotem, bo to też warto o tym powiedzieć, wybija cały czas nowy all-time high. Złoto przebiło poziom 4000. Jest to poziom właściwie na początku roku na live'ach z naszym specjalistą z funduszu inwestycyjnego na CST Pro mówiliśmy o najlepszych inwestycjach 2025 roku. Jednym z nich było złoto. To był pierwszy kwartał 2025 roku, gdzie mówiliśmy o tym, żeby kupować złoto, ponieważ w tym roku wybije 4000. Możecie wrócić do tych live'ów na dni otwartym, najwyżej wam te live'y pokażę, ponieważ dokładnie jest to nagrane, kiedy to mówiliśmy i przy jakich poziomach cenowych, kiedy kupowaliśmy. A złoto wybija właśnie 4000 dolarów, więc ci, którzy kupili, mogą się pokaszować. Ja osobiście kupuję złoto jako asset zabezpieczający przyszłościowo. Kupuję to fizycznie, więc ja po prostu to trzymam, hodluję i cały czas dokupuję. Natomiast no, poziom został wybity nieziemsko, więc tutaj możemy być z tego tytułu zadowoleni. Dolar do złotówki, słuchajcie, również w całkiem dobrym położeniu, ponieważ utrzymujemy się cały czas na strefie popytowej. Gdzieś tam cały czas są rozmowy o 3,20, 3,30, jakoby Donald Trump chciał zrzucać dalej wartość, zrzucać tego dolara. Natomiast tutaj póki co czujemy się bezpiecznie w okolicach 3,60, cały czas oscylujemy od dłuższego już czasu, bo tak naprawdę od czerwca 2025 roku, więc dolar jak najbardziej źle nie wygląda. I tak na koniec, słuchajcie, żeby jeszcze sobie zobaczyć, no to oczywiście Sonic, który tutaj nie performuje jakoś rewelacyjnie, zrobił zejście do strefy 1 do 1, utrzymał się na tej strefie, dostał odbicie strefy, świece sygnałowe wyglądają całkiem pozytywnie, ale ogólnie jest jeszcze czas. Na Fantomie, czyli Sonicu, dopóki nie wybijemy tej konsoli, nie będę pozytywnie nastawiony do tego coina. Oczywiście cały czas go hodluję, nie dokupuję póki co.
Ale no, będziemy obserwować, co nowy CEO i co te możliwe ETF-y na Soniku zrobią. Moi drodzy, to już wszystko. Jeżeli takie odcinki wykresowe z poziomami Wam się podobają, serdecznie zapraszam do komentowania. Oczywiście wszystkim komentującym serdecznie dziękuję, nawet tym negatywnie. Pamiętajcie tylko, żeby komentować, jeżeli krytykujecie konstruktywnie, żebym ja coś też z tego wyciągnął, a nie niepotrzebnie czytał niektóre komentarze, więc jeśli się podobało, łapka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I widzimy się, moi drodzy, już na live na Discordzie oraz na update'ach wcześniej podanych wykresów. Także serdecznie dziękuję, życzę miłego dnia i do zobaczenia.